Temat nieoddanego domu parafialnego, mianowicie niezwróconego, będzie towarzyszył nam dzisiaj, drodzy Państwo, przez cały program. A dzisiaj w naszym studiu jest gość.
Ojciec Stanisław Kała, franciszkanin z parafii świętego Antoniego we Lwowie.
Ojciec Stanisław aktywnie zajmuje się właśnie sprawą zwrotu domu parafialnego, która trwa już przez wiele lat. I tutaj zwracamy się do wszystkich Państwa z apelem o pomoc, dlatego że będą stać wolontariusze w kościele świętej Marii Magdaleny, w katedrze lwowskiej, tak samo w kościele świętego Antoniego i zachęcamy Państwa, aby jednak te podpisy składać, aby każdy z Was się podpisał, komu ta sprawa nie jest obca, nawet kto jest niewierzący lub ktoś nie chodzi do kościoła, ale jest obywatelem i czuje, że jednak dom parafialny miałby zostać zwrócony, to prosimy o podpis. Proszę księdza, do kogo są kierowane te podpisy?
No przede wszystkim do prezydenta Ukrainy, następnie do Rzecznika Praw Obywatelskich w Werchownej Radzie i Rady Miasta Lwowa, czyli gospodarza, dysponenta tego obiektu, o który walczymy.
I tutaj, jak rozumiem, to zostało nam już tylko niestety pisanie, dlatego że wszystkie instytucje, wszystkie instancje, sądy, niesądy zostały przegrane.
To znaczy, no mamy jeszcze taką jedną możliwość zwrócenia się do Najwyższego Sądu Ukrainy i chyba to zrobimy, o ponowne rozpatrzenie tej sprawy. Czy sąd zechce, powiedzmy, przyjąć tę sprawę, to jest duże pytanie. No ale tym niemniej jednak cały czas apelujemy o dobrą wolę naszych władców, sług narodu. Po to władze są w państwie, żeby jednak usłuchać głosu obywateli i tutaj ze sprawiedliwości nam to się należy. To nie jest jakaś łaska czy akt miłosierdzia władzy względem nas. Zostało to nam niesprawiedliwie zabrane w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku przez władzę sowiecką i obecna władza kontynuuje tą samą politykę, chociaż nasze państwo odbiega, odcina się od tych zbrodni i tych przestępstw, które były dokonane za czasów sowieckich względem człowieka, też względem Boga i religii.
I tu w tym miejscu pragniemy zwrócić się z anteny radiowej do władzy miejskiej, do Rady Miasta Lwowa, do mera Sadowego, do prezydenta naszego miasta o dobrą wolę, dlatego że Kościół Świętego Antoniego łączy wszystkich. To nie jest tylko polski obiekt, jak można tak brzydko powiedzieć, a uczęszczają tam Polacy, Ukraińcy i Rosjanie. Tak samo Litwini, dla których nie tak dawno jeszcze była prowadzona msza święta. I ten kościół pokazuje jako jedyny, że można żyć w zgodzie, można wspólnie działać, modlić się i tu nie chodzi o język, tylko chodzi o religię. Dlatego apelujemy, aby jednak ten budynek został zwrócony. Został zwrócony po to, aby księża mogli dalej tam prowadzić działalność duszpasterską, a także aby te wszystkie grupy mogły się spotykać. Może ksiądz więcej przybliży, co to są za grupy parafialne.
To są grupy przede wszystkim stworzone z naszych parafian i sympatyków. To jest sanktuarium. Do sanktuarium przychodzą ludzie w dużej ilości, nawet którzy nie są naszymi parafianami. Szukają wsparcia u Pana Boga, łask za pośrednictwem świętego Antoniego. Te grupy mają jakiś cel. No, cel jakiegoś takiego bardziej dynamicznego, aktywnego, głębokiego przeżywania wiary. Grupa Odnowy w Duchu Świętym chyba jest najbardziej liczną grupą w naszej parafii. Myślę, że liczy gdzieś tak około stu pięćdziesięciu osób, może więcej. I ta grupa po prostu W sposób taki bardzo dynamiczny przeżywa swoją wiarę na sposób takiego żywego, młodego kościoła. Są grupy różańcowe, są grupy młodzieżowe, mamy też zespół parafialny. Tych grup jest, jak już powiedziałem w apelu, około siedemnastu, nawet trudno mi w tej chwili tak wszystkie wymienić. W każdym bądź razie po prostu mamy problem z pomieszczeniami, bo te pomieszczenia, którymi dysponuje obecnie parafia, to są po prostu bardzo malutkie i za mało ich jest. I żeby te grupy mogły jakoś dynamicznie się rozwijać i przeprowadzić swoje spotkania w godziwych warunkach, no muszą być te pomieszczenia. Po prostu Kościół musi mieć też bazę, że tak powiem, i administracyjną. Musi być jakaś kancelaria parafialna, godziwa, gdzie ludzie mogą przyjść, podać swoje sprawy. W tej chwili wszystko jest zbite w kilku pomieszczeniach, no i są też no, trudności lokalowe, personalne. No, nie możemy tych ludzi obsłużyć tak, jak na to zasługują. Poza tym, jak dobrze pani wspomniała, mimo to, że są różne narodowości, oczywiście przeważająca ilość w tej chwili naszych parafian to są ludzie narodowości ukraińskiej, ale nie patrząc nawet na to, wszyscy jesteśmy obywatelami tego państwa i w tym państwie mamy wszyscy jednakowe prawa, które są zagwarantowane przez konstytucję. I prosimy władz miasta, aby nie łamały naszych praw.
Tak, dokładnie. Apelujemy do władz miasta o to, aby dotrzymywali praw wszystkich obywateli, dlatego że wszyscy jesteśmy równi, niezależnie od narodowości i wszyscy pragniemy tego, co nam gwarantuje Konstytucja Ukrainy. Proszę księdza, ile osób jest zarejestrowanych jako parafian świętego Antoniego?
To jest dosyć taka trudna do wyjaśnienia kwestia, ale tak powiedzmy według naszych kartotek to siedemset rodzin. Ale tych parafian powiedzmy mamy znacznie więcej. Trudno powiedzieć tak naprawdę ile, no czwartki i we wtorki to przychodzą tysiące ludzi. Czy to są nasi parafianie, czy nie, no to niektórych znam z widzenia, niektórych po prostu nie znam. Trudno mi tak też to określić. W każdym razie mamy bardzo dużo sympatyków i Kościół Świętego Antoniego we Lwowie no jest chyba jedną z najbardziej tak szanowanych świątyń ze względu na jakieś takie szczególne upodobanie przez Pana Boga, bo Pan Bóg jakoś wysłuchuje tych modlitw, może bardziej w tym miejscu niż w innych miejscach i dlatego ludzie przychodzą. Gdzieś te mury są tak przemodlone, że ludzie odczuwają tą atmosferę Bożego działania. No i cieszymy się bardzo z tego powodu i też chcemy, aby ci ludzie, którzy przychodzą do nas, nie tylko mieli, że tak powiem, mury kościoła do dyspozycji, ale też mogli na przykład swoje dzieci wysłać na katechezę, gdzie, gdzie się będą uczyć się religii, będą słuchać o Słowie Bożym. Też jak jest nabożeństwo, a są małe dzieci, żeby była jakaś taka grupa, która będzie, powiedzmy, stworzona do tych małych dzieci, ktoś będzie opiekował i te mamusie mogą się pomodlić spokojnie, a dziecko gdzieś tam może się troszeczkę pobawić z innymi dziećmi. No takie rzeczy po prostu to już jest standard i powiedzmy już w państwach europejskich tak to się rozwiązuje, a u nas jeszcze do tego nie dorośliśmy, ale no chyba by trzeba było to przyjąć i też zastosować podobne rozwiązania, no ale do tego wszystkiego potrzebne warunki lokalowe.
Właśnie, święty Antoni jest szczególnym świętym i wystarczy tylko wspomnieć, ile osób zbiera coroczny odpust świętego Antoniego, który odbywa się trzynastego czerwca. I nawet nasz realizator radiowy, który siedzi, którego nie słychać i nie widać, ale bardzo dobrze nam tutaj reguluje dźwięki. Czy ty jesteś parafianinem świętego Antoniego?
Tak, jestem.
Od jakiego czasu chodzisz do kościoła?
Od dzieciństwa chodzę i jestem ministrantem w kościele świętego Antoniego ponad dziesięć lat już.
Ile tam jest ministrantów?
No, mamy bardzo dużo ministrantów, około trzydziestu ministrantów i cały czas u nas są nowe ministranty i bardzo małe nawet i służą u nas w kościele. Chyba najmłodszy ministrant ma osiem lat.
I tutaj ponownie zwracamy się do wszystkich Państwa z prośbą, aby przyjść w niedzielę, aby podpisać te trzy apele do prezydenta Ukrainy, do Rady Miasta Lwowa i Rzecznika Praw Obywatelskich. Drodzy Państwo, zachęcamy, przychodźcie. Czy nawet przed mszą będą stać wolontariusze, będą kartki i naprawdę każdy może ten podpis złożyć. Tym bardziej w podpisach nie ujawniamy żadnych swoich danych ani numerów paszportów. Proszę księdza, co jest potrzebne do tego, aby każdy podpisał kartkę?
No, żeby wiedział, gdzie zamieszkuje, jak ma na imię, jakie ma nazwisko i żeby był pełnoletnim, czyli ukończony osiemnasty rok życia, no i żeby był obywatelem Ukrainy. To tyle. Jeszcze raz mówię, te podpisy po prostu są po to, aby władze sobie uświadomiły, że jest wola obywateli taka i tą wolę trzeba zaakceptować i wyjść naprzeciw obywatelom. A z kolei ze strony władz oczekujemy na dobrą wolę, bo to nie jest prawdą, że tej szkoły nie można przenieść, że brak funduszy. Fundusze się znajdą, musi być dobra wola tych, którzy decydują o tym, decydentów. I tyle. Kościoła nie przeniesiemy. Byłoby to, myślę, jakimś i karygodnym, i obrazoburczym, a szkołę można przenieść.
Tak, dokładnie, tylko tutaj mówimy o dobrej woli tak zwanych sług narodu, bo wiadomo, każda władza, każda rada miasta, ten sam prezydent, ten sam parlament są wybrani przez obywateli, a my jako obywatele tego samego państwa apelujemy o to, aby został zwrócony dom parafialny Sanktuarium Świętego Antoniego we Lwowie, do czego państwa serdecznie zachęcamy.
Bardzo dziękujemy za możliwość, znaczy mówię dziękujemy, bo mówię w imieniu parafian. Bardzo dziękuję redakcji za możliwość zwrócenia się do szerszego pola słuchaczy i wystąpienia z tym apelem. Niech Pan Bóg wszystkim błogosławi i wynagrodzi tą chęć wspierania nas. Myślę, że święty Antoni też będzie wspierał swoimi łaskami.
Również dziękujemy za to błogosławieństwo, proszę księdza, a mówił
Ojciec Stanisław Kawa, franciszkanin, pasterz, duszpasterz ze świętego Antoniego.